Spędziłeś w Ostrołęce już dwa tygodnie. Jakie twoje pierwsze wrażenia?
Bardzo przyjemne z tej strony, bo Ostrołęka to jest takie miasto, które no, zapoznałem się z nim kilka razy tutaj byłem. Miałem styczność grania. Dwa tygodnie treningów uważam za dosyć takie dobrze przyplanowane tutaj ze strony trenera. Dobrze przygotowane, dobrze przygotowana siłownia, treningi. Dostajemy w kość po prostu, no. Nie będę owijał bawełnę.
A jak oceniasz współpracę ze swoimi kolegami z drużyny?
A koledzy, niektórych kolegów właśnie znam, bo niektórzy, niektórych właśnie znam z poprzednich. Takich jak Metro Warszawa, Ry, Ryszarda, to, to, to znam z, miałem styczność z nim pogrania dwa tygodnie, bo miał on w Świdniku takie dwa takie treningi, które nam chciał się pokazać i być tutaj z nami w Świdniku, ale nie udało mu się niestety. Także go pozdrawiam. <laughs>
Więc jakie masz teraz po tych dwóch przetrenowanych tygodniach oczekiwania względem sezonu? Jakie są wasze cele?
Nasze są cele, żeby się utrzymać w tej lidze w Ostrołęce, no i nic nie będę tutaj więcej mówił na ten temat. No. Mamy się utrzymać, utrzymamy się i tego nam życzę.
Dziękuję bardzo.